Przede wszystkim raduję się z tego, że mamy już papieża, że nie jesteśmy osieroceni i że mamy nowego namiestnika Chrystusowego na ziemi. Myślę, że też od razu jest w sercu taki duch modlitwy, by go wesprzeć, bo przecież kto by nim nie był dzisiaj, w tych dzisiejszych uwarunkowaniach świata, na pewno wezwanie jest ogromne i tego wsparcia potrzebuje.
Habemus Papam!
Myślę, że mamy jakiś taki sygnał trochę od boskiej opatrzności, tak to trochę odbieram, że przedstawiciel Kościoła, który już przeszedł trudne chwile, te wszystkie zwłaszcza związane z tymi trudnymi sprawami związanymi z pedofilią w Ameryce. Kościół amerykański oczyścił się w znacznej mierze. Kościół amerykański, można powiedzieć, wyszedł na prostą. My jeszcze jesteśmy jakby trochę na zakręcie, Kościół europejski, Kościół w Polsce też, więc myślę, że to trzeba też także traktować znakowo i w tym widzę duży palec Bożej Opatrzności, Bożego Ducha, bo już będzie nas prowadził biskup, teraz już papież, który ma pewne kroki już, że tak powiem, za sobą i są już na prostej, widzi lepiej tę przyszłość i ten horyzont. Więc spodziewam się tutaj takiego jasnego też prowadzenia. Życzymy oczywiście papieżowi nowemu, Leonowi XIV, wiele mocy światła Bożego na każdym kroku. Chciałbym, żebyśmy też jak najszybciej mogli dostąpić takiej łaski, żeby też papież nowy przybył do naszego kraju. Ale też już dziś mogę powiedzieć, że najważniejsze będzie to, żebyśmy byli w takiej duchowej jedności z papieżem, pilnie wsłuchiwali się, zwłaszcza teraz w tych pierwszych tygodniach, pierwszych miesiącach w to, co mówi, bo tu będzie dużo z takiego, myślę, programu także całego pontyfikatu.
La pace sia con tutti voi. Fratelli, sorelle carissimi, questo è il primo saluto del Cristo risorto, il buon pastore che ha dato la vita per il gregge di Dio. Anch'io vorrei che questo saluto di pace entrasse nel vostro cuore, raggiungesse le vostre famiglie, a tutte le persone, ovunque siano, a tutti i popoli, a tutta la terra. La pace sia con voi.